No nawet premier mówi o na nacjonalizmie gospodarczym.
Szok.
Mój Boże, no, ale też cieszy. No, to ja, ja jako człowiek wiekowy, to już raz to powiedziałem, cieszy mnie to, że ktoś jednak y, przejrzał na oczy, nawet taktycznie, ale jednak przejrzał, prawda? Że gospodarka musi być gospodarką narodową, bo inaczej jest cudza, prawda? <laughs> Bardzo nieskomplikowane.
Ale to wciąż jest hasło polityczne, wyborcze, bo w Polsce no, mamy problem z tym naszym narodowym kapitałem, z tymi naszymi narodowymi czempionami. Czy w ogóle mamy tych czempionów, mamy coś, czym Polska się szczyci i czym, co jest podwaliną naszej gospodarki narodowej?
Znaczy mamy, mamy, mamy ludzi, którzy, którym się jeszcze chce, to jest bardzo ważne. Pokolenia ludzi, którzy chcą być przedsiębiorcami, pracodawcami, swoje życie spędzić na, no nie na łatwy, nie najłatwiejszej roli dbania o innych, dbania o interes gospodarczy.